Prawie 90 milionów złotych trafi do 22 gmin subregionu wałbrzyskiego w ramach programu Ciepłe Mieszkanie. 3 lutego w Szczawnie Zdroju burmistrzowie i wójtowie podpisali umowy na realizację programu, który adresowany jest do wielorodzinnych budynków mieszkalnych.
Subregion wałbrzyski jest liderem w skali całej Polski, jeżeli chodzi o program Ciepłe Mieszkanie. Jest to program, który jest uzupełnieniem dużego, priorytetowego programu Czyste Powietrze. Samorządy otrzymują środki, które będą dystrybuować do mieszkańców. Mieszkańcy, którzy są właścicielami lokali, użytkownikami wieczystymi bądź mają inny tytuł do lokalu, mogą składać wnioski. Myślę, że gminy będą ogłaszać programy za chwilę na stronach internetowych, także zachęcam mieszkańców naszego subregionu do zainteresowania tym programem na stronach internetowych. Dla osób najmniej uposażonych można uzyskać dofinansowanie aż 95% do kosztów kwalifikowanych. To powoduje, że praktycznie w zasięgu ręki każdego polskiego obywatela, który chce dokonać termomodernizacji swojego mieszkania, wymiany przede wszystkim źródła ogrzewania na bezemisyjne, czyli usuwamy tak zwanego kopciucha, zastępujemy go albo kotłem gazowym, albo pompą ciepła, czy też kotłem na biomasę, bądź też innym źródłem bezemisyjnym, które będzie dobrze służyć mieszkańcom takiego budynku czy takiego mieszkania.
Mogę tylko wyrazić satysfakcję, że polski rząd przeznacza takie środki na ten cel. Pomimo trudnej sytuacji budżetowej jednak jest to pewien priorytet. Również my jako samorząd województwa planujemy przeznaczyć bardzo duże środki z funduszy europejskich, które pozostają w naszej dyspozycji. Będziemy ogłaszali konkursy i te środki europejskie kierowali właśnie także tutaj na południe, chociażby w ramach Funduszu Sprawiedliwej Transformacji na termomodernizację, bo jest to bardzo ważne zadanie i mam nadzieję, że w przeciągu kilku lat ten problem będziemy już jedynie wspominać, bo wykonamy większość prac, która już się dzieje, ale jest jeszcze trochę do zrobienia.
Bardzo się cieszę, że w końcu też te środki na termomodernizację czy wymianę źródeł ciepła trafią do tych beneficjentów mieszkających w budynkach wielorodzinnych. Tego brakowało nam. Realizowaliśmy kilka projektów, projekt unijny, projekt gminny, a teraz w końcu coś, na co czekają mieszkańcy właśnie przede wszystkim wspólnot w samych Ziębicach. Przewidujemy udzielenie 170 dotacji, tak oszacowaliśmy. Przede wszystkim będą to wymiany starych źródeł ciepła na piece gazowe lub pompy ciepła, ale też ważna informacja, że tutaj mieszkańcy będą mogli skorzystać też ze środków na termomodernizację, czyli wymianę na przykład starej stolarki okiennej.
Trzeba oczywiście spełnić wszystkie kryteria, trzeba mieć oczywiście odpowiednią dokumentację. Też możliwość w ramach tego programu jest otrzymać stuprocentowe dofinansowanie na wykonanie dokumentacji technicznej tego, co chcemy zrobić. Będziemy przez najbliższe 2 lata wydawać te środki. Jest jeszcze wiele, wiele potrzeb związanych z przede wszystkim lokalami prywatnymi, ale ja bardziej bym się tutaj koncentrował Na Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, który da możliwość instytucjom takim, jakim jest gmina, jak i również budynkom użyteczności publicznej przede wszystkim, bo tam mamy też pewnego rodzaju zapóźnienia, aby zwiększyć efektywność energetyczną tych budynków, jak i również wymieniać w tych budynkach źródła ciepła na bardziej efektywne. To jest taki program, który może nie jest wielki, ale jest takim pewnym uzupełnieniem tego wszystkiego, co robimy, aby po pierwsze zwiększyć efektywność energetyczną budynków, jak i również poprawić wydajność energetyczną tych lokali.
No tak naprawdę na najwyższy poziom dofinansowania będą mogli liczyć te osoby, które <laughs> biorą po prostu świadczenia z opieki społecznej, a one nigdy tego nie zrobią, dlatego że są to bardzo duże koszty. Chociaż sam pomysł, sam proces przygotowania inwestycji, uzyskania wszystkich pozwoleń i tych projektów i decyzji konserwatorskich. Te pieniądze są dla wspólnot. Natomiast największy problem, który mamy w kraju, mówimy o mieszkaniach komunalnych i mieszkaniach socjalnych. I tutaj niestety <laughs> tego to nie dotyczy. My czekamy na duże środki pieniężne, które nam pozwolą dokonać tych wszystkich modernizacji, owszem, ale w mieszkaniach komunalnych, socjalnych. Wymienić te źródła ciepła i zrobić to na skalę masową i ogólną.
Dla całego województwa dolnośląskiego Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu przeznaczy na ten cel ponad 240 milionów złotych.